Cześć, tu Piotrek. Witam Cię na moim vlogu. Na moim daily vlogu. Zaczynamy. A dzisiaj będzie szybko, ponieważ dzisiejszy dzień był intensywny i dosyć mocno mnie zmęczył, tak psychicznie, <laughs> że tak się wyrażę. A fizycznie spoko, jeszcze zrobiłem sobie trening po południu na rowerze. Natomiast psychicznie jakoś tak, nie wiem dlaczego, ale jestem wypompowany. Dlatego muszę odpocząć, żeby jutro z impetem rozpocząć dzień. Też jutro mam sporo wyzwań. Dzisiejsze popołudnie też chciałem poświęcić trochę rodzinie. Zrobiliśmy sobie mały spacer. Poświęciłem też trochę czasu na rozmowę z żoną, na wyjaśnienie sobie pewnych kwestii, które czekały do wyjaśnienia. W moim życiu zawodowym też dzieje się trochę. Wczoraj zmieniłem team, nie pracę, tylko team. Dalej w tej samej firmie, natomiast <clears throat> w innym teamie, nowe wyzwania. Zrobiłem to właśnie po to, dobrowolnie zmieniłem na własne życzenie ten team. Zrobiłem to po to, że właśnie, żeby szukać nowych wyzwań, żeby uczyć się nowych rzeczy, dokształcać się i pomagać ten świat zmieniać na lepszy. Jest to Team Big Data as a Service, który będzie świadczył dla klientów usługi Big Data. Temat jest stosunkowo dla mnie nowy, znaczy znam koncepcję Big Data, natomiast nie pracowałem jeszcze w tego typu projektach, więc jest to dla mnie jakieś tam wyzwanie. Natomiast cieszę się na te wszystkie rzeczy, których będę miał okazję się nauczyć. Na fali tego, co wczoraj Wam opowiadałem, to wczoraj oglądałem u Marcina Osmana. Kupiłem sobie dzisiaj książkę o hustlingu, Filozofia Hustle.
Jak tylko dojdzie i zacznę ją czytać, to podzielę się z Wami swoimi spostrzeżeniami, bo wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawy temat. I w międzyczasie dużo słucham też książki Davida Gogginsa Can't Hurt Me. Rzeczywiście facet jest dosyć szalony. Tak jak to mówił jeden z widzów w jednym komentarzu. No ale nie chcę go jeszcze oceniać, ponieważ no, tak sceptycznie trochę do tej książki podchodziłem na początku, ponieważ David opisywał swoje dzieciństwo, gdzie nie wyglądało to różowo. Tak naprawdę te późniejsze lata są dużo ciekawsze, gdzie Goggins pokonywał kolejne trudności i zaliczał kolejno swoje cele. Także poczekajmy na kolejne rozdziały tej książki, tak żebym mógł podzielić się swoją opinią na temat tego, o czym mówi David. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, cześć.